Cześć, witajcie, witajcie. Dzisiaj jest wtorek, 2 listopada. Ja mam dzisiaj takiego fuksa i takie szczęście, że. Rano nie poszłam do pracy i dopiero idę do pracy po południu, więc w zasadzie od momentu, kiedy wstałam, do popołudnia mam trochę wolnego. No i jak wstałam, to wstałam z taką mocą i z takim przekonaniem i poczuciem, że muszę coś zmienić w swoim hawciarskim życiu. No i zmieniłam. Jak widzicie, na ramę założyłam dziewczynkę, znaczy dziewczynka na ramie była założona, założyłam na stojak. Postawiłam już krzyżyków. Nie wiem, może 300. Nie widać za bardzo różnicy, ponieważ te krzyżyki były jasne i uzupełniały tutaj takie. Gdzie nie gdzie, obszary Teraz będę haftować fajnym kolorem Już sobie naszykowałam następny Znaczy teraz to chyba nie Już chyba teraz nie zdążę nic zrobić za bardzo Bo jeszcze muszę parę jakichś domowych rzeczy ogarnąć zanim, zanim zniknę Ale kolor 919 jest już nowiutki Pięknie przygotowany Naklejeczka od Asi Od Asi z grupy Wolnej Chwili Kocham te naklejki, serio Są tak piękne I tak estetyczne I robią taką ekstra fantastyczną robotę naprawdę, więc bardzo, bardzo polecam jest już ten nowy kartonik bo te wszystkie mulinki, które mi się kończą nawijam już na nowe te twarde kartoniki i tak jak Wam mówiłam, te kartoniki naprawdę sprawdzają się super, nic się tutaj nie, nie zagina, nic się nie rwie, nic się nie przeciąga więc moje wszystkie muliny będą wyglądały tak kolorem 919 jest teraz do zrobienia jakieś 300 ileś krzyżyków są bardzo mocno rozpikselowane po całej pracy, więc łatwo nie będzie. Tak dla przypomnienia, dziewczynka. Jest z jakiegoś schematu z internetu. To jest taki schemat przerobiony przez kogoś. Taki wiecie, ze zdjęcia albo, albo z czegoś. Ale wychodzi naprawdę całkiem w porządku, bo po oczach tej dziewczynki widać, że jakościowa praca rzeczywiście będzie fajna. Ja haftuję na szesnastce. Mam nadzieję, że nie kłamie. Chyba nie kłamie. Haftuję na szesnastce i haftuję nitkami DMC. A cała wyjątkowość i zabawa tego projektu polega na tym, że haftuję go od samego początku od najmniejszej do największej ilości krzyżyków. I też jak dzisiaj włączyłam sagę, to wiecie, zrobiło mi się tak strasznie przykro, bo zdałam sobie sprawę z tego, że ja ostatni raz haftowałam tą dziewczynkę na początku maja, a teraz mamy listopad. Boże, tyle miesięcy. Najgorsze jest to, że ja z jednej strony wiedziałam, że, że dawno jej nie haftowałam, ale nie uświadamiałam sobie, że aż tak dawno. I że tak naprawdę minęło tak strasznie dużo czasu. Przez to jest takie okropne, to jest takie okropne, że ten czas tak ucieka. Słyszycie pewnie huk um, zmywarki, dlatego że ja od dłuższego już czasu ze swoim całym warsztatem przeniosłam się na dół do salonu, a nie haftuję w gabinecie. Bo jakoś mam ogromną potrzebę uspołeczniania się i, i spędzania czasu nie wiem, w towarzystwie czyimś, a nie tylko kotów, więc trochę tu hałasu bo domowe rzeczy się dzieją, no ale nic. Czy w sumie cieszę się, że zaczęłam hawtować tą dziewczynkę? Ja wiedziałam, że jak pójdę i pogrzebie w tym pudełku, to, to stwierdzę, że jednak tęsknię za czymś, za czymś, co było wcześniej. I, i nawet bez jakiegoś tam strasznego żalu, no, chociaż z takim przekonaniem, że a może jeszcze jeden dzień zostawić tą mereszkę. No ale pomyślałam sobie, dobra nie, bo jak ją zostawię, to znowu potem szybko po południu miną, wieczorami nie będzie mi się chciało tego przebierać, więc, więc zobaczymy jak to będzie. Zaczęłam od dziewczynki, może spędzę z nią cały ten tydzień do końca, a może trochę mniej, no zobaczymy. Ale haftuje się fajnie i cieszę się, że chociaż parę krzyżyków od tego maja na niej przybędzie. No, to ja biegnę dalej do życia, a Wam życzę wszystkiego dobrego. Tak miga światło, bo różnie się tak fokusuje mm, kamera. No i koniecznie muszę ogarnąć temat tego statywu do nagrywania i światła, bo zaczyna się robić kompletnie nieśmiesznie. Jakiś takie jest y, dziwne troszeczkę światło i przekłamuje kolory. W rzeczywistości te kolory są zupełnie inne, ale no, ale, no takie jest światło takiego zachodzącego słońca i, i trudno, i chyba nic innego z tym nie zrobimy. Pokazuję wam moje postępy w dziewczynce. Tu przybyło na niej ponad 4000 krzyżyków, tak mi się wydaje. Zapiłam ją na ramę 2 listopada, dziedziesiąty Jesteśmy przed dzień, w Wigilię, długiego weekendu. No i moja dziewczynka cały czas na tej ramie siedzi i zejść nie może. Już wczoraj obiecywałam sobie, że, że ją zostawię. Przedwczoraj... Inka! Sorry, ale Inka mi tu stuka w kamerę. Inia! Yy, I co? No przestań mi stukać! No i miałam tą dziewczynkę, że właśnie przepięć wczoraj, i w sumie nawet chyba wczoraj sobie obiecywałam, że, że ją przepnę i, i zapnę coś innego. No ale cały czas mi nie wychodzi. I tak sobie też myślę, że to wszystko przez to, że wracam późno dom do domu. I, I nawet te kilka minut, y które zajęły mi przepięcie ramy, no to już jest ileś tam krzyżyków, które mogę w tym czasie postawić. I chyba to wygrywa, że zamiast o, odpiąć ramy, pójść na górę wziąć drugą, przyjść na dół i zapiąć to ja wolę postawić chyba kilka krzyżyków, aniżeli się tym zajmować, ale tak sobie myślę, że jak skończę tą nitkę, która tutaj leży, to jest kolor 815, to chyba już to zrobię i chyba zapnę coś jutro innego, pokażę Wam później w sadze jak to, jak to wygląda tą nitką będę teraz robić, tu już zaczęłam troszeczkę wczoraj wieczorem, ale tą nitką będę robić teraz 610 albo 620 krzyżyków Także już w mojej dziewczynce jestem na takich dużych liczbach i popatrzcie tylko, jakie ona ma obłędne oczy. Po prostu zachwycam się, dlatego że jak przybliżę się do tej pracy i tak patrzysz, jest takiej odległości, nie wiem, 30 cm, 35, no to widać krzyżyki. Natomiast jak odejdzie się, tak nie wiem, na 2 metry, to serio, te oczy wyglądają tak, jakby były pomalowane po prostu na powiekach widać cienie i oczy na przykład y, są takie szaro-błękitne no po prostu wygląda to pięknie naprawdę pięknie kurde, minęło po prostu już 10 listopada to jest straszne zdecydowanie za szybko ucieka ten czas hejka, dziś jest sobota sobota, 27 listopada więc jak widzicie po tym filmiku, czas, kiedy zaczęłam go nagrywać, a czas, kiedy kontynuuję to nagrywanie, to jest znowu taki ogromny rozstrzał. No ale co mam powiedzieć? No, w naszym życiu znowu wszystko poszło nie tak, jak powinno. Nie wiem, nawet nawet nie wiem, co mam. Nawet nie wiem, co mam powiedzieć. Serio. Nienawidzę tego roku, chcę, żeby się już skończył. Mam nadzieję, że ten, który przyjdzie. Będzie lepszy. Po serio, to już wszystko zaczyna się robić. Zbyt trudne i zbyt skomplikowane. No ale nic, to no nie, nie włączyłam się tu po to, żeby zmędzić Wam. To też nie o to chodzi. Wyciągnęłam numerki od Asi. Zaczynam zginać kolejne pakieciki bo zaczęłam haftować nową pracę. Później pokażę Wam, co to za praca. Na razie tylko chciałam zrobić takie małe chwalenie się spalenie się tym co kupiłam bo w tej całej beznadziejności ta paczka która przyszła do mnie w czwartek dała mi dużo dużo radości pokażę Wam co przyszło z taki haftix dwa moteczki, nit, dwa moteczki nitek już stąd ukradłam nie wiem mam nadzieję że na kamerze widać jak piękne to są kolory ja się nimi zachwycam to są takie kolory które występowały w kotach które w ogóle bardzo często w moim dotychczasowym życiu chafciarskim występowały. One są naprawdę takie takie kolory ziemi, stonowane, piękne, no zachwycające. Śmiałam się, bo jak ta paczka przyszła do, do paczkomatu, to ja wtedy byłam w pracy i zrobiłam słabą rzecz. Wysłałam kogoś, żeby mi tą paczkę przyniósł, bo ja nie mogłam wyjść z pracy. Dzięki Dawid i ekipa. I potem tak oglądałam, dotykałam te niteczki i cieszyłam się po prostu jak dziecko. Kupiłam też krajnik, chociaż we wzorze tego krajnika nie ma, ale wymyśliłam sobie, że chyba fajnie będzie, jak w niektórych miejscach ten krajnik dołożę. Znaczy, koncepcja jest taka na razie, że jakby szyję obrazek, to później po wierzchu, w niektórych miejscach przeszyję jeszcze tym krajnikiem. Taki jest plan. Jak wejdzie, to zobaczymy. Kupiłam też tak bardzo dużo czarnej moliny, to jest molina SHS. A w tym obrazku będzie bardzo, bardzo dużo czarnego. Zaczęłam go haftować na. Zaczęłam go haftować na Acie. 18CT. Wybrałam też taki beżowy kolor, taki kawy z mlekiem, bo pomyślałam sobie, że nawet jak mi się zrobią jakieś prześwity, to będą mniej widoczne, aniżeli na białej kawie. Tyle tu tego czarnego jest. <grym> Mówię Wam, obrazek będzie nocą, ale będzie piękny. Później Wam pokażę, co to będzie, a tak jak Wam powiedziałam, na razie chciałam tylko włączyć się i pochwalić tymi niteczkami, które kupiłam, ponieważ muszę je przewlec, znaczy przewlec. Przełożyć na kartoniki, dlatego że są mi po prostu potrzebne w haftowaniu. Praca, słuchajcie, jest taka, że tam ja nie pamiętam ile jest tych kolorów już dokładnie, tak? Ale chyba jest tylko 8 czy 4. Nie, dobra, nie kłamię. W każdym razie, po prostu, stosunek liczby kolorów zblendowanych do tych czystych to jest po prostu jak 1 do 10. Serio. Ale haftuje się fajnie. Postawiłam już wczoraj kilka krzyżyków. Chociaż trudno się haftuje, bo mam rozpiżone nitki. Gdybym zgodnie ze swoim planem zrobiła organizację całą swoją na tych pakiecikach i gdybym się wtedy nie poleniła, to teraz byłoby prosto. A tak to szukanie nitek polega na tym, że. Albo biorę stąd nowe nitki, albo wyciągam nitki z kotów, które już są w pakiecikach, albo grzebię w pudełkach, które są jeszcze na bobinkach. No i po prostu robienie i składanie każdego nowego blendu po prostu zajmuje ogrom czasu. No ale nic to, z czasem to się wszystko poukłada. No no to ja na razie tyle. Mam nadzieję, że coś tutaj widzicie, bo jest ciemno jak szlak. Ja dalej nie kupiłam żarówki do lampy ani nie kupiłam pierścieniowej lampy, o której myślałam. Za to jestem dzisiaj po trzeciej dawce szczepionki. Mam nadzieję, że będę się dobrze czuć i że po chwili domowych obowiązków naprawdę całe popołudnie i cały wieczór spędzę tylko i wyłącznie z w ręce. Czego bardzo sobie życzę, no i Wam również. Cześć! zamontowałam żarówkę nową żarówkę w starej lampie doświetlającej nie wiem, czy światło jest dobre, czy nie ale ogólnie stres jest nieziemski dlatego, że podłączyłam tą lampę i wszędzie są koty i one zaczynają tutaj znowu biegać i teraz nie bardzo wiem, czy mam się skupić na tym, co mam zrobić czy trzymać tą lampę żeby nic jej się złego nie stało ale po co się włączyłam? wróciłam ze studiów i cóż, późno jest, niedzielny, w zasadzie wieczór za oknem pada śnieg taki, że Taki śnieg, że robi się biało. I ja chciałam zrobić zdjęcie mojej mikołajkowej paczki, hawciarskiej mikołajkowej paczki, ale pomyślałam sobie, że zanim zrobię zdjęcie, chciałabym nagrać wiecznie tą chwilę, jak, jak ją otwieram. W ogóle to bardzo chciałam podziękować bardzo podziękować Monice, bo ile wydaje mi się dobrze. Ta Mikołajka paczka to był taki jej pomysł i jej inicjatywa. Mm. I chciałam powiedzieć, że ja bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za te Wasze wszystkie pomysły, za te wasze wszystkie inicjatywy, za to, że o mnie pamiętacie. Mnie w tym wirtualnym internetowym świecie ostatnio jest naprawdę strasznie mało. Nie mogę poświęcać mu tyle czasu, ile bym chciała. Często muszę wybierać, czy zrobić to, czy zrobić coś innego. Mm. <laughs> Więc trochę jest mi przykro, że, że dużo dostaję, tak niewiele dając od siebie, ale naprawdę bardzo, bardzo za to wszystko dziękuję. No i co? Jak nic się nie wywali, to postaram się otworzyć swoją mikołajkową paczkę. Szczerze, to rzadko dostaje mi się, znaczy rzadko udaje mi się dostawać takie prezenty o których do końca nie wiem co co dostanę a to jest taki jeden z nich w tym momencie jest hałas, ponieważ owsik bije się z podziurem owsik, nie mógł być grzeczny? mógłbyś być grzeczny i nie kręcić się wokół mojej lampy ojejku, jakie emocje O Ojejku. Ojejku. O Boże, jaka cudowna kartka! O raju. Jaka śliczna. Jejku, dziękuję. <laughs> Przeczytam sobie później, ale jest przepiękna. Ja przez te swoje wszystkie życiowe zawirowanie nie miałam czasu ani napisać kilku słów, ani po prostu włożyć żadnych życzeń, tak trochę się źle z tym czuję, <laughs> bo mimo że mój prezent był przygotowany trochę wcześniej, to samo pakowanie i wszystko inne odbywało się już później, więc <laughs> superowy Belfast, bar ja bardzo lubię haftować na Belfaście, jest taki lejący, cudowny, to dziękuję a Ida <laughs> też w fajnym kolorze, takim oliwkowym, myślę, że zrobię z nim, że tak, <laughs> w moim ulubionym rozmiarze. I magnesik. Ojejku, dwustronny, ale śliczny. Przepiękny. I tu coś jeszcze jest. Ojejku. Dzięki Mikołaju. Jakieś liczności. Wow. Ale fajnie. Super. Dzięki, Mikołaju. Dzięki za to może dobroci. Jakie śliczne te kolorki. Coś z nich wyhaftuję. Wyhaftuję z nich coś, co będzie moją pamiątką tego tej wigilii Mikołajek. Śliczne. Prześliczne. A karteczka. Wow. Wiecie jak dotykam. Przepraszam. Jak dotykam yy, i mam świadomość tego, że ktoś siedział, haftował, to Uf, nie, no to jest po prostu jakaś magia. <gryw> Dziękuję. Dziękuję jeszcze raz i mój Mikołaju, i, i dziewczynom, które zaangażowały się w to wszystko. <gryw> Niech to będzie dla Was dobry świąteczny czas. Dzięki. Witajcie moje hawciarskie koleżanki i koledzy. Dziś jest niedziela, niedziela 19 grudnia. Jest godzina 13.14, ja wynurzyłam się na chwilę z kuchni, ponieważ dzisiaj zaprosiłam rodzinę na niedzielny obiad. No i w związku z tym zamiast siedzieć i machać krzyżyki, to mieszam w garnkach prawie że od samego lorana, ale powoli już widać koniec. No ale tak mieszając w tych garnkach nabrałam takiej motywacji do tego, żeby skończyć w końcu nagrywanie tego filmiku, bo nagrywanie go półtora miesiąca to albo nawet może więcej. To już lekkie przegięcie. I jeśli nie zrobię tego dzisiaj, to, to już nie wiem kiedy, więc włączyłam się i mówię do Was. Ostatni czas, czyli w zasadzie corusienki grudzień i jeszcze kawałek listopada. Ja znowu nagrywam teraz z ręki, więc wybaczcie. Kiedy to ja zaczęłam pracę tą swoją obecną? 26 listopada w piątek. Uh -huh. 26 listopada w piątek zaczęłam to haftować. Haftuję to dni. 21, 21, dzisiaj jest 19 grudnia. To też nie jest tak, że dzisiaj nic nie postawiłam, żadnych krzyżyków, bo wstałam o 8 rano. To co w te garki weszłam, to zrobiłam 376. Na całej pracy mam już 21,82%. Cała praca to 45 tysięcy krzyżyków. Ja już wam o niej mówiłam i pokazywałam wam no niej nitki, więc teraz czas pokazać wam, co to. Co to jest? Jeszcze tylko powiem Wam, że idzie mi różnie i są takie fajne dni jak wczoraj, gdzie jest 1485, albo jak tydzień temu w niedzielę, gdzie było 1298, ale jak widzicie, takie dzienne osiągi w środku tygodnia są strasznie marne. To jest 200 parę krzyżyków, czasami nawet mniej niż 200, czasami nawet 136 albo 158. No nie jest dobrze. Tak jak już Wam być może wspominałam wcześniej, tego czasu na krzyżyki ostatnio jest strasznie mało. Ale też przez to, że jest go mało, to siadanie do tych krzyżyków jest tak niezwykłą przyjemnością. Że ja mogę w końcu tak jak za starych dobrych czasów siąść i pomachać tą igiełką, że bardzo się z tego cieszę. Nie wydrukowałam sobie żadnego obrazka, który pokazałby Wam, jak wygląda to, co teraz haftuję. Dlatego pokażę Wam z sagi, jak to wygląda. To jest coś takiego. Ten obraz to nazywa się Życzenie. Autorem schematu jest Nasza Bożenka. Ja, waszam i naprawdę zachwyciłam się tym. Nie wiem, czy te gwiazdy, czy ta ilość czerni, czy ta sukienka, czy ogólnie kolor tych nitek. Nie wiem, co zachwyciło mi w tym obrazku naprawdę. Ale w momencie, kiedy go zobaczyłam, to pomyślałam sobie, że on musi być. Mój. No i co? I na początku miałam trochę poczekać i zwlekałam, i pomyślałam sobie, że jeszcze nie, że może trochę później, ale koniec końców, właśnie w tamten piątek, stwierdziłam, że nie, nie będę na nic czekać. Chce mi się to zaczynam. No i zaczęłam. Obrazek wygląda naprawdę ślicznie. Ja zaraz Wam pokażę, jak on wygląda na żywo. Eee... Podjęłam decyzję o tym, żeby wyszywać czarne tło. I ja nie wiem, jak ja sobie z tym poradzę, ponieważ słuchajcie. Tego czarnego koloru ja już go troszeczkę wyszyłam, ale zaraz wam pokażę, ile jest czarnego koloru tutaj do wyszycia, tylko gdzie on, ten 310 jest. 27 485 krzyżyków to jest na ten moment. Zobaczcie tu po 200, po 100, po 400, no tam po 1000, a tu. 27 tysięcy, no po prostu mega <laughs> ale już kawałek czarnego mam wyszyte bo ten czarny jest też gdzieś tutaj w sukience może podświetlenie wyłączę ten czarny też jest gdzieś tutaj w sukience, więc już to jest wyhaftowane haftuje się fajnie i tak sobie myślę, że podjęłam bardzo dobrą decyzję, że, że wzięłam te czarne nitki SHS bo naprawdę fajnie tak tkają Tkaninę, że, że nie ma tam żadnych prześwitów i wygląda to ślicznie. Poza tym ten czarny jest tak głęboki, no niesamowite. Także tak. Tak to wygląda tutaj w programie. A zaraz pokażę Wam, jak wygląda w realu. Tak, żeby pokazać Wam, co nahaftowałam, to musiałam rozpiżyć w zasadzie całą ramkę. I tak sobie teraz myślę, że pewnie to był też jeden z czynników, który ciągle blokował mnie przy dokończeniu. Tego filmiku. No ale skoro już to zrobiłam, to pokażę Wam, jak wygląda moja praca już nie w programie, a w rzeczywistości. Tyle mam tej mojej pięknej kobiety. Tyle. W zasadzie, jeśli chodzi o coś innego niż czarne, to tak tutaj już doszłam do końca. Tutaj, w tym miejscu, już również jest koniec. No, tutaj jeszcze kawałek. Praca ogólnie w tą stronę ma 20 kilka centymetrów, a do góry 40 kilka. Dokładnie, ile nie pamiętam, następnym razem, jak, jak będę Wam ją pokazywać, to powiem jakieś może więcej m, takich technicznych szczegółów. Czarny nie wiem, czy tutaj widać, ale naprawdę wygląda pięknie, i to jest ten SHS. I to była naprawdę dobra decyzja, bo myślę sobie, że dzięki temu nie będzie tutaj żadnych prześwitów. Bo tak naprawdę, słuchajcie, stąd, w zasadzie dotąd. Co to, to wszystko tutaj będzie czarnym kolorem Nie bardzo ja sobie wyobrażam jak to będę haftować I jak mi się to uda Ale no długo nad tym myślałam I plan był taki żeby wziąć czarną tkaninę I haftować to na czarnej tkaninie I tylko wyszyć tą kobietę I te gwiazdy, fragmenty nieba Ale później po jakichś tam dywagacjach stwierdziłam Że jednak nie Że chyba bardziej ładnie i bardziej elegancko I tak bardziej efekt to w nie będzie wyglądało to, kiedy będzie wyhaftowane to całe czarne tło, więc te 27 tysięcy będę robić. Jeszcze nie wiem jak, nie wiem kiedy i nie wiem ile mi to czasu zajmie, ale tak to właśnie wygląda. Tak jak Wam też mówiłam wcześniej, strasznie dużo jest tutaj zblendowanych kolorów. Naprawdę, tutaj takimi solidami to są może ze trzy kolory nici, może cztery. Ale to też Wam kiedyś powiem e, następnym razem. Ogólnie wzór haftuje się pięknie, przyjemnie. Powiem Wam też tak, bo mam taką refleksję: ja zawsze bardzo miałam duży problem z haftowaniem blendami. Ja nie lubiłam nimi haftować, dlatego że mm, no w sumie bierze się dwie nitki to nie jest żadna różnica, ale zawsze dla mnie problemem było robienie tych blendów, składanie do siebie tych nitek, potem radzenie sobie co z tym dalej. A teraz, i to jest zasługa, Organizacji nitek w tych pakiecikach, o których tak pięknie kiedyś opowiadała nam Olika i pokazywała, zachęcając do zrobienia ich sobie, że powiem Wam, że z tymi pakiecikami na no haftowanie z blendowanymi blend kolorami jest po prostu czystą przyjemnością. To jest, jest tak łatwo je składać, tak łatwo jest je robić, że no coś niesamowitego. Ja haftuję oczywiście tak jak swoim zwyczajem. Kolorami. Biorę nitkę, wyszywam ją do samego końca. Mam też zrobiony organizer, chociaż to trudno nazwać organizerem. Dziewczyny pokazują takie piękne organizery i to, co robią sobie przy kolejnych projektach. A moi organizery takie wyglądają, jakie są ty nie wracaj, bo chodzi o to, żeby było chyba tylko szybko i w miarę sprawnie, więc to też wam kiedyś tam pokażę. Natomiast dzisiaj żegnam się z wami takim ładnym widokiem, bo on naprawdę jest ładny. Ja nie wiem, co wy tu widzicie, ale ja widzę naprawdę kawał pięknego obrazka ta kobieta to jest powrót do, do moich dawnych kolorów, do mojej dawnej palety barw bardzo przyjemnie mi się ją haftuje, być może dlatego, że trochę przy haftowaniu meresz Mereszki i Dimka najadłam się kolorami więc już nie mam takiego zmęczenia tymi wszystkimi kolorami e, ziemi to sobie taki zrobiłam magnesik kupiłam takiego pina, chyba w CCC jak kupowałam torebkę i tam był taki fajny jelonek. Zupełnie jest niepraktyczny. Igły się na nich trzyma kiepsko. W zasadzie wszystko się na nich trzyma kiepsko, ale wygląda ładnie, więc sobie tutaj wisi. No to dobra. To ja na ten grudniowy tydzień życzę Wam wszystkiego dobrego, spokoju, przede wszystkim zdrówka. Niech to życie będzie dla Was dobre i łaskawe. Niech Was omijają wszystkie słabe rzeczy, wszystkie smutki, troski i nieszczęścia. Hmm. Bądźcie zdrowi, bądźcie szczęśliwi i do zobaczenia następnym razem. <laughs> Mam nadzieję, że to nie będzie znowu za kolejne półtora miesiąca. Trzymajcie się. Cześć.